Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian. I dzisiaj sobie przygotujemy pyszne ciasto marchewkowe. Do przygotowania będziemy potrzebować jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, 4 jajka, jedną szklankę cukru, 3 duże marchwie, jedną łyżeczkę przyprawy do piernika, 2 łyżeczki cynamonu, jedną łyżeczkę sody oczyszczonej, jedną szklankę oleju i 2 szklanki mąki gotowej. Na początku zatrzymy sobie nasze marchewki na małych oczkach na tarce do miski. I w tym momencie chcę Was zachęcić do zasubskrybowania kanału i dawania lajków pod moimi filmami. I teraz sobie wrzucamy nasze jajka i cukier do misy miksera. Zamykamy sobie tu i to ubijamy na puszystą pianę. I teraz sobie dodajemy na przemian trochę oleju i trochę mąki do naszych ubitych jajek z cukrem. Pamiętajcie, żeby ta mąka była przesiana. Dodam jeszcze trochę. I tak lecimy po kolei na przemian do końca mąki i oleju. I to wszystko miksujemy ze sobą. Następnie dodajemy do naszej masy łyżeczkę proszku do pieczenia. Przesiewamy. Przyprawę do piernika. Te wszystkie składniki przesiewamy. Przyprawę do piernika, sodę oczyszczoną i cynamon. I to wszystko łączymy z masą. Teraz nastawiamy sobie nasz piec na 160 stopni, góra-dół. Gdy nasza masa wygląda w ten sposób, dodajemy do niej nasze wszystkie marchewki, które wcześniej starliśmy. Nasze marchewki oczywiście wcześniej odsączamy z wody i mieszamy naszą masę do uzyskania takiej konsystencji. I teraz sobie wlewamy nasze ciasto na foremkę wyłożoną papierem do pieczenia o średnicy 24 cm. Nasze ciasto pieczemy około godziny 10.
Moje ciasto już jest gotowe. Piekło się równo godzinę 10. I teraz je sobie otworzymy. I proszę. Teraz je sobie tu pokroimy. Coś pięknego. I trzeba będzie skosztować nasze pyszne ciasto. Proszę bardzo. Czas skosztować. Pyszności. Zachęcam do przygotowania. Trzymajcie się. Cześć.